Prolog. W przyciemnionych, wyciszonych komnatach archiwów watykańskich dr Johna Reed poruszał się z cichą pilnością, a jego kroki tłumiły wieki kurzu przywierającego do starożytnej kamiennej posadzki. Powietrze było ciężkie od zapachu starego pergaminu i wosku, a labirynt strzelistych półek wspinał się w mrok ponad nim. Każda półka majaczyła jak niemy strażnik, strzegący tajemnic skrupulatnie skatalogowanych i skrytych przed światem. Oddech Reeda stawał się płytki, serce waliło mu nie tylko pod ciężarem zadania, lecz także z gryzącego lęku, że kończy mu się czas. Nie przybył tu po byle jaki manuskrypt. Przez lata ścigał pogłoski o tomie tak nieuchwytnym, że uchodził za mit nawet wśród najbardziej skrytych watykańskich uczonych. Drżącymi palcami przesuwał po rzędach opraw skórzanych tomów, których tytuły spłowiały do nieczytelności, aż migot świecy zatańczył na jednym szczególnym grzbiecie. Na jego powierzchni widniał tłoczony, złowieszczy symbol trzy zazębiające się pierścienie otaczające oko, które błyszczało jak wir światła. Reed wstrzymał oddech. Był rękopis Omega. Ostrożnie wysunął wolumin z półki, a ciężar proroczych słów zdawał się niemal namacalny w jego dłoniach. Kurz zakotłował w powietrzu, łapiąc skąpe światło, gdy ostrożnie go otworzył, a oczy przebiegły po archaicznym tekście i kryptycznych symbolach pulsujących jakby własnym życiem. Karty były kruche, atrament wyblakły, lecz wciąż czytelny pisany mieszanką łaciny, greki i nieznanego pisma, które przeszyło go dreszczem. Jako archeolog i językoznawca Reed spędził karierę na rozszyfrowywaniu starożytnych ostrzeżeń, ale to było inne. Proroctwo zapowiadało pojawienie się globalnego przywódcy charyzmatycznej postaci, która użyje technologii jak broni, by zniewolić ludzkość, skrywając tyranię w obietnicach pokoju i jedności. Tekst mówił o paś fałszywym świetle, które zwiedzie narody, oszustwie tak rozległym, że pochłonie świat, zostawiając po sobie jedynie chaos. Lecz manuskrypt szedł dalej, odsłaniając coś, co zmroziło Reeda do szpiku prorocze zapisy Eseńczyków. Ci starożytni mistycy, na długo przed upadkiem drugiej świątyni, przepowiedzieli, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty wyznaczy koniec wieku nieprawości i początek przełomowego, pięćdziesięcioletniego okresu. W tym czasie powstanie zwodniczy przywódca obiecujący jedność i postęp, a w tajemnicy reżyserujący upadek świata. Manuskrypt ostrzegał przed nowym świtem, który będzie wyglądał chwalebnie, a jednak ukryje straszliwą ciemność wielkie oszustwo utkane z technologii, fałszywych cudów i wypaczonej Ewangelii. Tekst mówił też o ostatnim wieku sądu, który nastąpi po tym przełomowym okresie wieku, w którym prawda zostanie wypróbowana w ogniu, a świat zostanie albo odkupiony, albo potępiony. Reed nie mógł pozbyć się uczucia, że świat już osuwa się w to zwiedzenie. Doniesienia od miesięcy to sugerowały załamania gospodarcze, wojny wybuchające bez ostrzeżenia, dziwne zjawiska na niebie.
A ponad tym wszystkim wzlot suwerena, przywódcy, o którym mówili wszyscy, którego obietnice pokoju przez technologiczną jedność oczarowały glob. Nagle za jego plecami rozległy się kroki, ostre i zdecydowane, przecinające przygniatającą ciszę archiwów. Reed zatrzasnął manuskrypt, instynkt wrzeszczał niebezpieczeństwo. Odwrócił się, a płomień świecy rzucił długie, drżące cienie na kamienne ściany. Zobaczył sylwetkę spowitą mrokiem wysokiego, imponującego mężczyznę, którego obecność zdawała się wysysać powietrze z pokoju. Mężczyzna wyszedł w słabsze światło, ukazując twarz zarazem przystojną i niepokojąco chłodną, oczy błyszczące drapieżnym spokojem. Srebrzysty błysk znaczył jego kołnierz insygnium Herolda Pokoju i Jedności, stylizowana gołębica w koronie, emblemat wewnętrznego kręgu suwerena. Krew Reeda stężała. Widział pan zbyt wiele, doktorze Reed, powiedział Herold gładkim, chłodnym głosem, w którym każdy wyraz brzmiał jak ciche pogróżki, aż skóra Reeda ścierpła. Znany był w globalnych kręgach międzywyznaniowych jako magnetyczny reformator duchowy, którego przesłanie transcendencji czyniło go stałym gościem światowych szczytów i forów religijnych. Jako założyciel Arkos Architektów Konwergencji Religijnej i Duchowości krzewił rozpuszczenie granic religijnych na rzecz zjednoczonej, postdoktrynalnej wiary i duchowej ewolucji. Dla mediów był wizjonerem wprowadzającym oświeconą epokę, dla Reeda zamaskowanym tyranem. Pod aksamitnymi słowami Herolda i łagodną charyzmą kryła się ostra krawędź, narastająca nietolerancja wobec prawdy absolutnej, zwłaszcza monoteistycznych wiar, które odmawiały kompromisu. Głosił wolność wierzeń, lecz jego Ewangelia nie zostawiała miejsca Bogu, który śmie rościć wyłączność. Jego pokój wymagał kapitulacji, jego jedność wymagała milczenia. Usta mężczyzny wygięły się w cienki, bezhumorowy uśmiech, a spojrzenie przylgnęło do manuskryptu w dłoniach Reeda. Tak się do przyszli, słyszy relikt lenbam, kiba osumadej. Świat nie potrzebuje już takich rzeczy. Reed cofnął się, ściskając manuskrypt przy piersi, a myśli gorączkowo szukały drogi ucieczki. Ludzie muszą poznać prawdę, powiedział. Głos drżał, lecz był nieustępliwy. Zasługują na ostrzeżenie przed tym, co nadchodzi, i ten rękopis to dowodzi. Prawda to kwestia perspektywy, doktorze. Herold przechylił głowę, uśmiech się poszerzył, choć nie dosięgnął oczu. Technologia jest tylko naczyniem. Wola, która je napełnia, kształtuje przyszłość. Wizja suwerena nie jest wyłącznie jego oświecone umysły, prowadziły go z cienia. To urzeczywistniające się przeznaczenie. Sam prorok światła to przewidział. Każde proroctwo wskazywało na kogoś, kto wstanie za kotarą postępu, postać spowitą jednością, a płonącą zwiedzeniem. A teraz Herold mówił o nim jak o starym sojuszniku, jak o kimś realnym.
Świat jest gotów przyjąć swój nowy świt, świt jedności, postępu, pokoju. Suweren już przynosi porządek, gdzie panował chaos. Pańska obsesja dawnymi ostrzeżeniami jest kłopotliwa. Zrobił krok naprzód, a połyskliwe buty zadźwięczały o kamień jak dzwon pogrzebowy. I obawiam się, że nie możemy pozwolić, by kłopoty stawały na drodze postępu. Serce Reeda huknęło o żebra. Zsunął się bokiem w wąski przesmyk między półkami. Świeca migotała dziko, gdy pędził ku wyjściu z archiwum. Za nim kroki Herolda były niespieszne, pewne, jakby już wiedział, że nie ma ucieczki. Głos mężczyzny podążał za nim, mroźny szept, który jakby wsiąkał w mury. Nie ucieknie pan przeznaczeniu, doktorze Reed. Oświecenie idzie naprzód, a suweren jest jego naczyniem. Reed wypadł na wąskie rzymskie uliczki, a chłodne nocne powietrze uderzyło go jak policzek. Miasto żyło pomrukiem odległego ruchu i nikłym blaskiem latarni. Lecz dla Reeda brzmiało jak cmentarz milczące, wyczekujące, na krawędzi czegoś strasznego. Myśli wirowały mu w głowie, splatając grozę z determinacją, gdy mocniej przyciskał manuskrypt, którego krawędzie wbijały się w pierś. Pomyślał o starej koleżance, doktor Evelyn Rains, naukowczyni, która kiedyś dzieliła jego pasję odkrywania ukrytych prawd. Była sceptyczna wobec jego teorii, ale należała do nielicznych, którym ufał do kogoś, kto wciąż mógł coś zmienić. Jeśli zdołałby dostarczyć jej manuskrypt, jeśli zdołałby ostrzec ją przed prawdziwą naturą suwerena, może została jeszcze nadzieja. Spojrzał przez ramię. Sylwetka Herolda wyłaniała się z wejścia do archiwum, mroczny, widmowy kształt na tle księżycowych kocich łbów. Reed zerwał się do biegu, buty dudniły o nierówne kamienie, oddech rwał się w strzępy. Z każdą chwilą manuskrypt ciążył bardziej, jakby ciężar ostrzeżeń ściągał go w dół. Wiedział, że Herold nie spocznie, dopóki rękopis nie zostanie zniszczony, a wraz z nim Reed. Ale wiedział też, że nie może do tego dopuścić. Czego Herold nie wiedział, to tego, że Reed nie przyszedł do archiwów sam. Kilka godzin wcześniej, pod osłoną nocy, powierzył zapieczętowaną paczkę kustoszowi. Był nim dawny student, który przeszedł na stronę dysydentów. Ktoś, kto wciąż wierzył w prawdę. Gdyby stało się najgorsze, manuskrypt nie zginąłby wraz z nim. Przetrwałby w rękach kogoś, kto wciąż ma czas działać. Świat chwiał się nad przepaścią. A jeśli proroctwo było prawdziwe, wzlot suwerena był dopiero początkiem. Reed musiał biec dalej, musiał znaleźć sposób, by się przeciwstawić. Bo jeśli tego nie zrobi, nie zostanie nikt, kto powstrzyma nadciągającą ciemność. Odległa syrena przecięła noc z każdym uderzeniem serca narastając. Reed wślizgnął się w zaułek, przywarł do zimnego muru i nasłuchiwał ciężkich kroków pościgu. Myśli pędziły. Potrzebował planu sposobu, by wydostać się z miasta i przekazać rękopis we właściwe ręce. Niewielu ludziom mógł jeszcze zaufać, ale jednego był pewien. Prawda musi przetrwać. Gdy zbliżał się do stacji, to z cienia wysunęła się postać i zagrodziła mu drogę. Reed znieruchomiał, a poczucie śmiertelnego zagrożenia wezbrało w nim jak fala. To był Herold, postawa rozluźniona, lecz oczy płonęły cichą złością. Dokąd się pan wybiera, doktorze? Zapytał, Głos miał gładki jak szkło. Tętno Reeda przyspieszyło i zrobił ostrożny krok w tył. Nie powstrzyma mnie pan. Prawda wyjdzie na jaw. Ludzie przejrzą kłamstwa, powiedział Reed, mocniej przyciskając manuskrypt do piersi. Uśmiech Herolda nie drgnął. Prawda jest względna. Liczy się tylko ta, która przetrwa. Trzyma się pan umierającej przeszłości, doktorze. Świat należy do tych, którzy go kształtują. Reed nie odpowiedział, po prostu rzucił się do biegu. Śmiech Herolda cię i... Herolda gonił go w mrok, gdy zanurkował w kruszejący zaułek. Umysł wirował od ciężaru rewelacji rękopisu, a proroctwo huczało w myślach jak burza. Wiedział, że czas mu się kończy, lecz jedna myśl pchała go dalej, choć ciało odmawiało posłuszeństwa. Może go uciszą, lecz prawda znajdzie drogę. Musi.